Tam gdzie kamerzysta chce.
Czyli? Czemu na mnie? Ej, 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 debilu! Ej!
A, już zaczynamy? Witam, ja... A gdzie jest mikrofon? A, tutaj, bo tutaj jakieś nowe sprzęty widzę. Witam, ja jestem kamerzysta, a w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie coś naprawdę nienormalnego. Szofer będzie dzisiaj moim szoferem, ale auto, którym będziemy się poruszać, będzie zupełnie inne. Będzie to wózek sklepowy i nagramy sobie reakcję ludzi. Jak ludzie reagują na to, że typek w worku popieprza po całym mieście w wózku. Co chcesz o tym powiedzieć?
Będzie na pewno ciekawie, czekam na reakcję ludzi. Mam nadzieję, że będą jakieś śmieszne te reakcje.
Ale będziemy szybko jeździć czy wolno?
Jak najszybciej.
Jak najszybciej. A wiesz, że jak ja się wywrócę, to se połamię coś.
Ja zadbam o twoje bezpieczeństwo, spokojnie.
Zadbasz o moje bezpieczeństwo.
Tak.
Czyli co, mogę już wsiadać i jedziemy?
Możesz wsiadać.
A, pamiętajcie, że niedługo pobijemy kolejny rekord Polski, czyli najszybciej wbite 2 miliony subskrypcji w Polsce. Ale czekaj, Marek, jak nagrywasz to, to tak myślisz o tym, że kurwa, że jednak ja jestem najlepszy? Czy nie?
Czy ja tu jestem?
No.
Załóżmy, że mnie nie ma po prostu.
Jednak ja jestem lepszy, czy ty jesteś lepszy?
Dobra, ja się nie wtrącam w twój film, ja to tylko nagrywam, tak?
Dobra.
Bo testuję nowe sprzęty. Nagrywamy nową kamerą.
To co, jedziemy?
Jedziemy.
Ale nie, nie, tam. Jedźmy tam. Ale to ja się czuję jak król. Jak król.
Brakuje jeszcze, żebyś syrenę tutaj miał.
Syrenę? No, pa, pum. Trąb, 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 trąb. Uuu! Lecimy! Uuu! Uważaj, Marek! Ale jazda, słuchaj, super, ale jazda. Gdzie jedziemy? Tu, lecimy tu. Brum, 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 brum. Będziesz musiał jakoś, nie wiem jak przejechać.
Czerwone.
Będziesz musiał olejnik podnosić ten wózek, nie?
Dobra.
Bo inaczej nie przejedziemy. Zajebista faza. Tam?
No, jedź tam.
Ale nie przejedziemy, nie?
To może ulicą?
Ulicą?
No?
Przez ulicę?
Jedziemy ulicą?
Nie, będzie przypał, nie?
Raz się żyje, kamerzysta.
Policja i te sprawy, nie? Nie, ulicą nie, bo ostatnio mnie wzięli na przesłuchanie. Za to, że wszedłem do auta typowi. Nie wiem, o co chodziło. No ale przypał, nie? Jak sądzisz, Marek? Ulicą?
No nie wiem, jak chcesz, decyzja należy do ciebie, to jest twój.
Nie, może jednak chodnikiem.
No dobra.
Chodnikiem będzie bezpieczniej.
Jak chcesz.
Ale będziesz musiał mnie podnieść olejnik, nie?
Dobra, damy radę.
Ale zajebiście płynę!
Ała, moja dupa, cały czas tak nawala mocno.
Gdzie jedziemy?
Może tam.
To dawaj, rozpędź się. Jak się tak szybko radę rozpędzić?
O kurde.
Tylko żebym się nie wywrócił.
Żebyś się trafił w tą babkę.
To dawaj, jedź. Stop! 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 Jezu, Jezu Chryste!
Jak było?
Jezu!
Co ci kamerzysta?
To trzęsę się, człowieku!
Ale bynajmniej na paliwo nie musisz wydawać.
Oła, moje plecy. O, olejnik, może teraz ty, ja już nie mam siły.
Dawaj szofera.
Szofer, dawaj, za to, co mi zrobiłeś, teraz ja.
No nie.
Dawaj, siadaj, za to, co mi zrobiłeś.
Boję się.
Ała, moje plecy.
Ja się przewrócę.
Dawaj w dwójkę.
Nie zmieścimy się, zobacz jak on...
Ale dawaj w dwójkę go pchamy. Marek, nie dasz rady, tak szybko nie!
Jak było?
Zajebiście. Ale się boję trochę. Że się przewrócę. O nie!
Makowy! Dawajcie na McDrive'a!
Wykrakałem.
Dawajcie na McDrive'a!
O kurde.
No dobra.
No drive'a.
Na McDrive'a!
Zmęczyłem się, jak musiałem tak biegać z tą kamerą.
Gdzie jest McDrive?
Na drugim końcu miasta.
Ja włączę tą kamerę, bo już się zmęczyłem. Wy tak biegacie.
Dawajcie na McDrive'a w tym koszyku. To zajebisty pomysł, co?
No.
Dobrze, możemy tak zrobić.
Wezmę zestaw z Big Maciem, co? Co wziąć, olejnik?
Chcesz pieniądze? Czy masz?
Do picia, bo mi się pić chce.
Chyba mam. Czekaj.
Ja mogę ci dać w razie czego.
Masz mój portfel, szofer?
Ja mam w kurtce. Weź się z kurtki.
Daj mi. O, widzę, że na grubo lecisz.
Starczy tyle?
No, w McDonaldzie? Ile mi dałeś? Raz? Serio? Tyle do No starczy, starczy.
Starczy? Starczy czy nie? Okej, no to jedziemy?
Ale kamerzysta alkoholu w McDonaldzie nie kupisz niestety.
No jedziemy. Jak nie kupię alkoholu?
No nie kupisz.
Daj, w dupę mu wjechać?
Zobaczcie, jak tam nie sprzedadzą, to już nigdy nie przyjdę do McDonalda. Bo to jest fura, to jest fura.
No kurde, zobacz, jaka sportowa tutaj wymieniony bolid jest w ogóle.
Dobra, dawaj Marek, jedź.
Dojeżdżamy.
Co wziąć?
Nie ma bata.
Na co?
Na kurczaka.
Jak chcecie tak zamawiać, to zapraszam do restauracji, to jest dla samochodów.
Ale to jest fura.
Wózkiem?
Ja chcę złożyć zamówienie.
To zapraszam do restauracji.
Ale w restauracji ja nie chcę jeść.
Wózkiem?
Ja mam tutaj bolid.
Można wziąć na wynos.
To może pan wziąć na wynos.
No na wynos chcę wziąć, no, ale tak w furze.
To zapraszam do restauracji.
Ale no nie chcę w restauracji, chcę tutaj normalnie zjeść. Wziąć sobie tutaj, założyć zamówienie. Zestaw z Big Maciem będzie.
To zapraszam do restauracji.
No to ja mogę poblokować tutaj wejście, nie?
A co to za problem, że pan podszedł do restauracji?
No bo chcę złożyć tutaj zamówienie.
Nie, to jest zamówienie dla samochodów.
Ale ja nie chcę wchodzić do restauracji, bo ja się nieswojo czuję w restauracji.
Można wejść do restauracji i zamówić na wynos.
Ale ja chcę tutaj zamówić.
McDrive Dla samochodów zmotoryzowanych.
No dobra, no ale ja też mam On też ma zmotoryzowanego szofera, który zawala szybciej niż samochód.
To jest bolid zmotoryzowany.
Rozpędza się do 50 km na godzinę mój bolid, także spokojnie.
Normalnie.
Kolejka się robi.
No, no to poczekamy.
Bo kolejka się robi. Dobra, jedziemy? Nie będziemy blokować ludzi.
Nie no, czekamy.
Dobra, jedź.
My też jesteśmy głodni.
Jedziemy?
Nie będziemy blokować ludzi.
Chyba że zamienimy się miejscem po prostu z Mercedesem, który stoi za nami.
Dobra.
Będziemy w kółko do skutku, nie?
Czemu nie? Jak się z tym czujesz?
I jak z czym się czuję?
To niech teraz ktoś inny zamawia.
Co ty gadasz, szofer?
No, żeby nie było, że to ci sami.
Ty bez kitu, olejnik, właź.
Wcale nie widać.
Teraz ty zamawiasz.
Dawaj, olejnik.
Masz pęgę i zamawiaj. <laughs> Możemy się pobawić.
Olejnik, jak ty się tutaj zmieściłeś, jak ty jesteś ulany?
No jakoś dałem radę. Dzień dobry. Halo.
Znowu kolejka się robi.
Ty nikogo nie ma w tym McDonaldzie.
Zapraszamy do restauracji.
Ale ja tutaj bym chciał.
A ja bym chciała jednorożca na święta.
A dlaczego?
Zapraszamy do restauracji.
To ja pani kupię jednorożca, jak pani mnie obsłuży.
A dlaczego nie może pan wejść do restauracji?
Jest pani taka słodka jak pączek.
No bo ja bym chciał tutaj kupić.
A dlaczego?
Z lukrem, którego jedliśmy rano.
No bo ja tutaj w zmotoryzowanym wózku chciałbym złożyć zamówienie.
Nie, nie jestem zmotoryzowany. To jest samochód, przepraszam?
Olejnik se plenisz.
No powiedz coś, Marek.
Dobra, wjedź z tym wózkiem do restauracji lepiej, szofer.
Dobra, wjeżdżamy.
No, zapraszam.
Kurde.
Wjeżdżamy do restauracji wózkiem?
Tak.
No bez kitu.
<laughs>
Cała to ma.
Może się uda.
Nie wiem, jaki problem mają, żeby przyjąć zamówienie. Przecież to nic wielkiego. Po prostu wszedłby, jakbyśmy podjechali po to zamówienie, odebrali zamówienie i tyle.
Wiesz, taka sytuacja zdarza się raz na milion, bo wiesz, bo my jesteśmy youtuberami i robimy po prostu chore rzeczy, nie?
No tak. No.
Żeby się nie wstydzić.
Teraz nas obsłużą?
A czemu ty nie czujesz wstydu?
Chyba nas obsłużą.
Powiedzieli, że zapraszają do restauracji, tak?
No.
No powiedzieli, że zapraszają do restauracji, także jeżeli zapraszają do restauracji, no to będą musieli przyjąć zamówienie.
Jak się czujesz?
Prestiżowo.
Czujesz się jak pajac, czy jak błazen?
Nie, czuję się prestiżowo.
Jak się czujesz?
Bardzo dobrze.
Kamerzysta, co byś chciał?
Zestaw z Big Maciem.
Poprosiłbym, dzień dobry, zestaw z Big Maciem.
Tak.
Tak. Co do picia?
Kola.
Kola. Na wynos?
Na wynos.
Na wynos. Tak.
To cieszę się, że się udało?
Udało się.
Teraz jeszcze musisz odebrać.
No wiem. Tutaj będzie odbiór. Wiem. Chociaż tak się udało. Szkoda, że nie na drive. Tak, tutaj.
Bardzo.
Dziękuję.
Smacznego, do widzenia.
Do widzenia. Jedziemy, szofer. Udało się, patrz.
Gdzie kamerzysta zniknął?
I co teraz? No nie, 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 nie rób tak, szofer.
Jak to nie? Tak. No tutaj już nie przejdę.
Co teraz? Dobra, ty może oszukamy trochę?
Ej, tamtędy.
A, no dobra. Ale... Misja się udała?
Odejdź trochę.
Nie, nie, nie. Szofer.
Co?
To było niemiłe.
Kamerę.
Kto z was teraz siada?
Może ty?
Ja?
Ty, no bez kitu, może ty wsiądziesz.
Chcesz zobaczyć, jak to jest?
Serio?
Wózkiem pojeździć?
Weź olejnik kamerę od niego.
No każdy już jeździ.
Ale ja nagrywam. Dobra, olejnik może wziąć. Ale nie wywalicie mnie.
Czekaj, czekaj, bo tu się coś klikło. Nie wiem, czy się nagrywa, zobacz. Na pewno?
Tylko nic nie klikaj.
Tak, wsiadaj.
Ale nie wywalicie mnie?
Nie, spokojnie. Tylko szybko. Tak.
Nie wywalisz mnie, szofer?
Nie no, spokojnie. Będę cię pilnował.
Olejnik, bardziej prosto musisz to trzymać.
Tak?
Ale mamy dla ciebie niespodziankę.
Ale nie wywal mnie tylko.
Spoko. Gotowy?
Gdzie jedziemy?
Tam gdzie kamerzysta chce.
Czyli? Czemu na myjnie? Ej, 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 debilu! Ej!
Ale jazda.
Co zrobiłeś, kamerzysta?
Marek, chodź, umyjemy cię. No, wolniej się je. Wolniej, patrz.
Dobra, idź! Co wy odwalacie? No, idioci po prostu.
Chcesz coś powiedzieć?
Co?
Chcesz coś powiedzieć?
Tak, że jesteście debilami, że w ogóle takie filmy robicie.
Wow!
Chodź, film zakończę.
Dobra.
To już się skończyło? Ale jazda. Naj. Dobra.
I co, no i taki mądry byłeś? Taki mądry jesteś?
<laughs>
Nie na mnie takie żarty, idioto. No co, teraz uciekasz, trzecie.
Zobaczcie poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji.
Złodzieju.
Widzimy się już wkrótce <laughs> w następnym filmie.
Zaraz ja...
Marek, tak nic nie odpalisz. O, drobne masz, drobne, tak?
<laughs>
Ty olej?
Ja mam kamerę.
Ej, to nie leci.
Nie, nie.
Co tak słabo?